Debatować będziemy nad tezą, że Zabrze jest bardziej znane z zabytków architektury industrialnej niż z rozwoju kardiologii.
Jest to mój pierwszy udział w takim wydarzeniu. Nigdy wcześniej nie miałam do czynienia z debatami oksfordzkimi, ale jestem bardzo zadowolona, że mogę zdobyć takie doświadczenie i mogłam wziąć udział w tym wydarzeniu.
Cały ten turniej to jest pierwszy raz, kiedy my debatujemy stacjonarnie. Więc tak, na pewno było to dla nas pewnego rodzaju nowość, pewnego rodzaju wyzwanie, ale wydaje mi się, że to też bardzo pozytywne doświadczenie.
Jest to bardzo fajna forma rozrywki, taka wysoka raczej kultura, także myślę, że jest to naprawdę bardzo fajne wydarzenie. Było bardzo fajnie, ja akurat pełniłam rolę marszałka, więc czuwałam nad tym, aby debata była prowadzona w kulturalny sposób.
Debata oksfordzka to...
Debata taka na naprawdę wysokim poziomie, z bardzo szczegółowymi zasadami, z podziałem na określone role mówców. Oczywiście czerpiemy z debaty tej takiej klasycznej w Oksfordzie, natomiast jest to już taka forma bardziej turniejowa, więc tutaj nie publiczność decyduje o wygranej, a profesjonalni sędziowie, którzy znają się na temacie. Środowiska debatujące tą metodą oksfordzką w całej Polsce też się mocno rozwinęły i uczniowie zabrzańscy brali udział i w Mistrzostwach Polski Debat Oksfordzkich, i w wielu, wielu innych inicjatywach, więc to jest taka formuła, która cieszy się dużym zainteresowaniem w naszym mieście.
Organizatorem turnieju jest II Liceum Ogólnokształcące.
Nasza szkoła ma już doświadczenie i prowadziła inne turnieje, to były turnieje charytatywne na rzecz podopiecznych Fundacji Śląskiego Centrum Chorób Serca. Ale to wydarzenie dzisiejsze było niezwykłe, ponieważ wieńczyło szereg przygotowań. Jesteśmy już po pierwszym etapie, który odbył się u nas w szkole, a dzisiaj wyłoniliśmy zwycięzcę. No i to była rzeczywiście, ta ostatnia debata była niezwykła.
W walce o pierwsze miejsce zmierzyli się uczniowie pierwszego i trzeciego liceum ogólnokształcącego. Wygrana przypadła w udziale tym ostatnim.
Bardzo się cieszę, że udało nam się wygrać ten turniej debat. Przez to, że nie znamy de facto strony, po której będziemy debatować, dopiero 20 minut przed samą debatą się o niej dowiadujemy, to musimy przygotować z dwóch stron, co jakby pokazuje, przez to, że debatowaliśmy i przygotowaliśmy do tego, widzieliśmy różne poglądy, nie wiedzieliśmy, z której strony będziemy debatować, to trochę właśnie otwiera głowę.
Poświęciliśmy naszą ostatnią wycieczkę klasową w liceum, żeby się pojawić na tej debacie, więc wygranie tej debaty naprawdę dużo dla nas znaczyło.
Poświęciliśmy na to naprawdę dużo swojego czasu, żeby się po prostu dobrze przygotować do tego, więc myślę, że Jest się z czego cieszyć.
Dzisiejszy dzień, ale też wydaje mi się, że głównie te przygotowania, to jak trzeba było analizować właśnie o tym, o czym wspomina pani prezydent, o tych liczbach w Zabrzu, że trzeba było powtórzyć sobie te wszystkie fakty, o takich rzeczach, o których na co dzień nie myślimy, po prostu musieliśmy to sobie przypomnieć i to uważam, że to jest bardzo wartościowe.
Cieszę się bardzo, że nie musiałam uczestniczyć w pracach jurorów, bo naprawdę miałabym dzisiaj duży problem, kto powinien wygrać. Oczywiście w takiej debacie zawsze jeden zespół wygrywa, dlatego oczywiście ktoś musi być pierwszy, ale tak naprawdę wszyscy byli wygrani. Myślę, że tu ogromna praca nauczycieli, ogromna praca szkół. No i przede wszystkim samą młodzież, jak widzimy, mamy na bardzo dobrym poziomie. Z taką młodzieżą można budować Zabrze. Tak więc gratuluję młodzieży, gratuluję nauczycielom, dyrektorom, no i cieszę się, że właśnie Zabrze taką młodzieżą stoi.